Dobra, pora na zaciski hamulcowe. Jak widać, syf, kiła, mogiła, od nowości nieruszane. Tak, zaciski są przymocowane tutaj do jarzma, jak widać, dwoma śrubami na klucz 24. Uwierzcie nam, tragedia, żeby to odkręcić. O tyle, o ile z jednej strony jakoś dało się ruszyć z wielką siłą, to z drugiej strony była istna tragedia. Dosłownie jedną jakoś ruszyliśmy, a druga, bo się po prostu trzeba było klucz pchać do góry, żeby po prostu się odkręcało. Wzięliśmy lewarek, założyliśmy klucz, kawałek drewna i powoli lewarkiem po milimetrze, po milimetrze, nie wiem, dobrą godzinę, półtorej, aż w końcu to się odkręciło. No i dzięki temu tylko to wyciągnęliśmy. No wiadomo, później przewody hamulcowe o dziwo odkręciły się bardzo lekko. Normalnie zdziwiłem się, że w ogóle to dało się ruszyć. Tu są przewody hamulcowe na klucz 12 się przykręca, więc to raczej nie powinno stanowić problemu, ale te śruby dwie mocujące, ta i ta, istna tragedia. Dobra, teraz rozkręcamy go. Tak, żeby go rozkręcić, trzeba odkręcić 4 śruby na klucz Na klucz 15.
15.
O dziwo, to są nawet z czujnikiem. Tu jeszcze wcześniej zdejmuje się taką blaszkę, która to wszystko zasłania i odsłania cały syf, który znajduje się w środku. Pytanie, czy to da się w ogóle zregenerować. Tutaj jest jeszcze odpowietrznik. No to klucz dziewiąteczka. Odkręć, Piotrek. O, nie idzie? Dobra, poszło. Poszło. Odkładamy, bo to nie będzie potrzebne. No pewnie będzie leciał jeszcze płyn hamulcowy, bo o dziwo nawet coś tam było. Dobra, teraz bierzemy klucz 15, młoteczek, bo gwarantuję, że ręcznie tego nie odkręcicie, żeby zruszyć śruby. Inaczej, no zapomnijcie, to nie jest tak, że bierzecie i rękami odkręcacie. No, widzicie, już jest zruszona. Wcześniejsze trzy, przyznamy się, zruszyliśmy wcześniej. Weź sobie grzechotkę, to szybciej pójdzie. Po co masz przekładać? Zaraz wam pokażemy, jeden już mamy rozebrany, trochę poczyszczony, no to oj, pytanie, czy to da w ogóle się zregenerować.
Wszystko się da, tylko kwestia chęci i czasu.
No, zobaczymy, zobaczymy. Ja sobie siądę, bo po całym dniu nóżki trochę bolą, ale Ale robić trzeba. No i tak jak wcześniej pokazywaliśmy, będziemy zmieniać jeszcze gumy na podsiewaczu, bo okazało się, że już gumy są miejscami popękane. Dobra rada kolegi. Dziękujemy, który w komentarzach kazał nam to sprawdzić, polecił. Dzięki za radę. Na przyszłość, jak ktoś ciekawego, ktoś coś ma jeszcze, żeby sprawdzić, no to mówcie, piszcie.
Z chęcią się posłuchamy, bo zależy nam na tym, żeby sezon był jak najbardziej bezawaryjny.
Dokładnie, z chęcią się posłuchamy. Dokładnie. I oczywiście nagramy filmik z tego, jak się to po prostu robi, żeby i dla was coś było, jakieś ułatwienie, bo uwierzcie, że dużo łatwiej się coś robi, jak się już nawet obejrzało na YouTubie, wiesz, jaki krok jest po kroku, bo jak się samemu trzeba dojść do czegoś, chwilę zajmuje dłużej, a tak pyk, pyk i zrobione.
Tylko od razu zaznaczamy, że my nie jesteśmy ani mechanikami po szkole, ani po prostu po żadnych kursach czy coś. Po prostu ile się tam nauczyliśmy za młodziana, grzebiąc przy jakiejś WSC, Romecie, Jawie czy tam innej MZ-cie, to tyle umiemy po prostu i robimy tak.
Dokładnie. Po prostu nie ma się co bać. Wiadomo, jak przyjdzie, nie wiem, no remont silnika pewnie byśmy się nie podjęli, bo to już precyzyjna robota. Ale takie rzeczy, no to powiem tak. Nie spróbujesz, to się nie nauczysz, a bać się nie ma czego. Jak ci coś nie będzie szło, zatrzymaj się, zastanów, pomyśl dwa razy. Nie ma rzeczy nie do zrobienia. Jak ci nie wychodzi dalej, pojedź do znajomego mechanika, który <clears throat>
Coś może zawsze podpowiedzieć, dać radę. A
Dokładnie. My jak jakiejś rzeczy nie możemy zrobić, mamy takiego znajomego mechanika, który nam tutaj dużo rzeczy robi. Czy dużo? Takich, do których nie mamy sprzętu typu spawanie, gięcie, prostowanie, palniki, niepalniki. On nam wszystko robi i jest wszystko zrobione naprawdę tak jak trzeba. Jak coś nie wiemy, zawsze możemy pojechać, zadzwonić, podpowie. Uwierzcie, facet robi w tym całe życie, naprawdę na wszystko ma sposoby. My się męczymy z czymś, a on to po prostu robi
mówi, że on by to w 5 minut zrobił, bo to nie tak robiliśmy po prostu.
dokładnie. Ale no my robimy po swojemu, metodą prób błędów. Wyjdzie, to wyjdzie. Nie wyjdzie, to w końcu będziemy robić do czasu, aż będzie wychodziło.
Jak nie wyjdzie, to najwyżej zawsze opcja jest, że można kupić drugi zacisk, czy tam inną <laughs> część.
Dokładnie, ale to póki co jakoś specjalnie się takie coś nie zdarza. Staramy się jak najwięcej robić sami. W końcu, jak to się mówi, mamy po dwie ręce. Nie są lewe, tylko jedna prawa, druga lewa, więc zawsze musi coś się udać. Jak to...
Jak nie naprawić, to na pewno zepsuć.
Dokładnie. Jak to się mówi, na zdrowy chłopski rozum, jak się stanie, pomyśli, to się pomyśli się po prostu, to się wszystko da zrobić.
Dobra, no to już mamy śrubki tutaj wykręcone wszystkie.
Ale jeszcze to nie będzie koniec, bo to tak łatwo się nie rozejdzie.
No, tylko że wam tego nie nagramy, jak to się robi, bo będę musiał Piotrkowi pomóc.
Bo samemu nie dam rady, bo trzeba po prostu podnieść i podtrzymać, a ja będę tutaj stukał młotkiem, żebyś...
Bo tutaj jest na takie są dwa czpienie, tutaj. Tu jeden wystaje, tu drugi. I trzeba po prostu podnieść, jeden będzie trzymał, drugi tutaj jakimś drewienko przyłoży, młoteczek, delikatnie pukać i on się po prostu rozejdzie na połowę. I wtedy się wyjmuje jeden klocek, drugi klocek, ta blaszka zabezpieczająca i tyle. I są cylinderki, i są po prostu
Zacisk jest rozebrany na dwie części.
na dwie części cylinderki, no stoją dęba, dosłownie dęba. Pokażemy później, jak wam to wygląda. Dobra, na chwilę rozłączenia na rozbicie zacisku.
Dobra, no to zacisk mamy już tutaj rozbity młotem.
Rozbity, dwa uderzenia młotkiem i poszło. Po prostu go trzeba... Coś jeszcze trzyma, dobra, rozeszło się. Trzeba go, że tak powiem, rozebrać. Zobaczcie, co tu jest w środku.
Masakra.
Masakra. Klocki przestały istnieć, nie wiem, 5-10 lat temu. Kto to wie?
Tutaj już widać, że to już ostro blacha piłowała, a ktoś jechał do samego końca.
Zobaczcie. Jechał, czujniki pewnie podcinał i tyle. Kurczę, nie mogę zdjąć, bo tu jest... A, tu jest coś, czekaj, czekaj. Czemu? Co tu nie chce zejść? To tu jest. Tu, a, tu jest jakaś jakby tulejka na tym. A z drugiej strony tego nie było. Nie było. A, bo... O kurde. No, widzicie, nawet płyn hamulcowy jest. O dziwo. Zaraz, zaraz. Zrobimy.
No nie wiem, czy tak wybijesz.
Nie wybiję, nie wybiję. Bo tu jest... Zaraz. Trzeba... Jest jakby tulejka, zabezpieczenie, które się obraca.
Tak, coś takiego.
A na drugim? Na drugim... A, na drugi, z drugi wyszło z tej strony. Dobra. Trzeba popukać, tu wyjdzie. Nie ma wyjścia. O!
No to tak, zacisk mamy rozebrany.
Klock.
Klocki wyglądają.
O, patrz, nawet jeszcze trochę mięsa zostało.
Tu jeden troszkę jeszcze ma.
Tu.
A drugi Armagedon. Chyba już nawet blachy na nim nic nie zostało za bardzo.
To już zaczęło, już po prostu ścinało nity, którymi była okładzina przynitowana.
No i tak wygląda zacisk w środku.
Masakra.
Wszystko jest masakrycznie zakurzone, zapyziałe i w ogóle.
Tu trzeba będzie.
Żeby się nie zgięło.
No to zostaw, nie wyciągaj, później wyciągniesz sobie.
No. Dobra, tyle. Z rozbierania zacisku może to komuś coś pomoże.
No. Dobra. Chyba że ewentualnie jeszcze tutaj. Trzymaj, Paweł.
No. Trochę mam ręce.
To weź, daj tą próbóweczkę. Tamto, co tutaj wyczyściliśmy. I weź tutaj oczyść.
Zobaczcie, co tutaj jest. Ziemia. Normalnie hektary ziemi, można powiedzieć.
Kurz z 30, ponad 30 lat, których ten kombajn kosił w polu. Tragedia. Ja nie wiem, jak ktoś bez hamulców mógł jeździć, kosić. Ja to bym się, powiem szczerze, trochę bał. No u nas nie za bardzo.
Będziesz się musiał nauczyć, jak się nie uda zrobić.
U nas za bardzo nie ma dużych gór, ale mimo wszystko te hamulce to jednak, kurde, no jak jeździć bez hamulców, to ja nie wiem.
O, zobaczcie. Tak wygląda uszczelka. Widzę, tu jest metalowa przy końcu. No tu no praktycznie drewno. No to już tam o tyle, o ile było.
Tłoczek też.
Tłoczek, jak widać,
Może do uratowania. Trzeba będzie, najlepiej chyba wrzucimy tutaj jakiś wropę na noc, czy coś takiego, żeby tutaj ta rdza cała odeszła. Może się je uda wyciągnąć i wtedy je po prostu papierem drobniutkim przeszlifować. Zestaw naprawczy kupić, bo jest dostępny, już sprawdzałem. No i co? No i próbować składać i wtedy jak będzie wszystko ładnie wyczyszczone, to powinno to hulać. No, zobaczymy. To będziemy próbowali to uruchomić. Mamy nadzieję, że nam się uda.
jak widać, stoi jak
Stoi dęba i w jednym, i w drugim. Zresztą tutaj też widać, że Armagedon był. Dobra, no to co? Tak to wygląda na tą chwilę. I co? No teraz co? Powyciągamy te gumki wyciągnięte. O, tutaj gumka to też już nie istnieje, w środku też to na błota. No i co? Na noc zaciski w jakiejś ropie,
oleju opałowym, czymś takim, co
oleju opałowym czy coś zamoczymy, żeby to po prostu wszystko odeszło. Może troszkę odrdzewi się i mamy nadzieję, że się uda wyciągnąć te cylinderki. Dobra, to na dzisiaj tyle i na razie, cześć.
będzie dalsza relacja.